Jak przed koronawirusem zabezpieczeni są pracownicy pomorskich samorządów? Takie pytanie na przełomie marca i kwietnia skierował do kilku jednostek samorządu terytorialnego poseł Kacper Płażyński.
Ochrona pracowników instytucji publicznych przed koronawirusem to priorytet. Po ujawnieniu ogniska zakażenia w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Pomorskiego poseł Kacper Płażyński wysłał do kilku instytucji publicznych pytania o to, jak zabezpieczają swoich pracowników.
Odpowiedzi były bardzo do siebie z reguły podobne. Te rozwiązania polegają na wprowadzeniu pracy zdalnej, na systemie zmianowym, na staraniu się podejmowania wszelkich decyzji administracyjnych właśnie za pośrednictwem internetu, w taki sposób, aby możliwie ograniczyć ten kontakt z petentem, z interesentami.
Odpowiedź wysłał też Urząd Marszałkowski. Odbiegała ona jednak od szczegółowych informacji udzielonych przez inne instytucje.
Urząd Marszałkowski pismem podpisanym przez wicemarszałka Byczkowskiego w zasadzie lakonicznie w dwóch zdaniach zdecydował się powiedzieć, że zostały wprowadzone odpowiednie procedury, które gwarantują to bezpieczeństwo. Moim zdaniem to jest mało poważna odpowiedź na bardzo poważne pytania, które jako poseł mam prawo zadawać.
W piśmie podpisanym przez wicemarszałka Wiesława Byczkowskiego znajdują się też sugestie, jakoby zadawanie pytań w okresie pandemii było niewłaściwe. Odnośnie pisma pana posła z dnia 31 marca 2020 informuję, że w obliczu pandemii za niewłaściwe należy uznać żądanie tworzenia szczegółowych zestawień wymagających wielogodzinnego zaangażowania pracowników prawie 50 jednostek podległych samorządowi województwa pomorskiego.
W urzędach publicznych warto się troszczyć w sposób odpowiedzialny o zdrowie pracowników. Są urzędy, wiemy o tym doskonale, w których z pracy zdalnej łatwiej korzystać kierownikom tych urzędów, a trudniej pracownikom. Więc uznaję to pytanie za bardzo zasadne, a odpowiedź za nieadekwatną do wymogów demokracji, o której marszałek osobiście tak chętnie i często opowiada.
W odpowiedzi z Urzędu Marszałkowskiego znajduje się też sugestia, żeby posłowie zamiast zadawać pytania, zajmowali się organizacją pomocy materialnej dla szpitali. O taką pomoc Kacper Płażyński wystąpił jednak wcześniej do koncernu Energa. Pomoc taka jest w trakcie realizacji.
Ja już pod koniec marca na prośbę Związku Zawodowego Pielęgniarek właśnie ze szpitali, które kontroluje marszałek Struk, zwróciłem się bezpośrednio, oficjalnie do spółki Energa SA o udzielenie tym pielęgniarkom, których pracy nie da się dzisiaj przecenić, wsparcia w postaci zakupu kombinezonów, mask, maseczek i tak dalej. I w tej chwili ten wniosek jest, z tego co się udało mi dowiedzieć, na samym końcu postępowania, został rozpatrzony pozytywnie i czekamy na jego finalizację.
W związku z epidemią koronawirusa większość pracowników Urzędu Marszałkowskiego pracuje zdalnie. W budynku znajdują się jedynie ci, których obecność jest niezbędna do utrzymania ciągłości pracy.